Powrotu zimy jak na razie nie widać. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy sporo chmur i deszczowo. Mocniej może padać na północy. A wysoko w Karpatach popada deszcz ze śniegiem. Tylko od Górnego Śląska po Podkarpacie przejaśnienia, a lokalnie na południowym wschodzie rozpogodzenia i tu najchłodniej. Maksymalnie jeden dwa stopnie, a nawet gdzieniegdzie przygruntowe przymrozki. Poza tym od trzech stopni na Suwalszczyźnie do siedmiu na wybrzeżu i zachodzie. W województwach północnych i zachodnich silny wiatr. W porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu do osiemdziesięciu, a wysoko w górach do dziewięćdziesięciu. Od rana jesienna pogoda. Dużo chmur z przelotnymi opadami. Jednak w ciągu dnia coraz więcej przejaśnień, a nawet chwil ze słońcem na zachodzie. Czekamy na zmianę mapy, ale powiem, że właśnie jutro to właśnie tu, w województwach zachodnich pojawią się przejaśnienia. W najcieplejszym momencie dnia, proszę sobie wyobrazić, od siedmiu stopni, dziękujemy, na Podlasiu do jedenastu na południu. Wiatr chwilami silny, w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu do osiemdziesięciu pięciu, a wysoko w górach do dziewięćdziesięciu. W piątek od Pomorza Zachodniego przez Kujawy, Mazury po Suwalszczyznę możliwy deszcz. Im dalej na południe, tym coraz bardziej lepsza pogoda ze słońcem. Nieco chłodniej, ale i tak jak na trzecią dekadę stycznia będzie ciepło. Od trzech stopni w Suwałkach przez sześć w głębi kraju do ośmiu we Wrocławiu. Najsilniej powieje na północy w porywach do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W sobotę słonecznie z wyjątkiem północnej części kraju, gdzie będzie się chmurzyć, miejscami popada. Znów cieplej, od pięciu do dwunastu stopni w południu. Do zobaczenia.